Moplikym se jada na szychta, moplikym se wracōm z roboty. Na gowie mōm gogle Carrera, zicherkōm mōm spiynte galoty.
Witam Was! Z tej strony Polski Moplik i nagrywam Five Nights at Freddy's 2, czyli drugą wersję Five Nights at Freddy's. Wyłączę sobie dźwięk tu. Aha, Ctrl Flash. Patrzymy się, czy ktoś nam tu nie idzie. Co to jest to? Aha, maska. Ja w to raz już grałem i no straszna jest gra. Tu mamy jakby rozwalone te stare misie. Ja chcę też, tam piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć, jak gram w stare wersje Five Nights at Freddy's. Dobra. Tu nikogo nie ma. Tu jest energia latarki. Latarka jest ważna. Bardzo jest ważna. Tu mamy kanały, przez które się wchodzi. Tu nic nie ma. Tu są misie ogólnie. Aha. Tu musimy ładować pozytywkę czasami. Może nie, tu są... Aha, tu ten... Może nie słyszycie tylko tego głosu, ale to może wiatrak tak wiruje i mnie przez chwilę przestraszył, co to? Uuu. A nie, wszystkie są, już myślałem, że jeden poszedł tak. Co to jest? Z tym misem, jak mogę wiedzieć? On tu leży i nie żyje. Tylko tu są te stare maskotki, nie działają już. Tu wszyscy są na swoich miejscach. Kogo nie ma? Kogo nie ma? Wszyscy są na swoich miejscach. Kurde. Coś czuję, że chyba zginę. Jest druga godzina. Będzie szósta rano? Nie wiadomo. Chcę chociaż jedną noc nagrać, a w drugim odcinku drugą. I co do Minecraft Bety, wypaliło mi jakby jeden świat, zniszczyło mi go. Bugi mam straszne. Nie wiem czemu, błąd miałem jakiś i właśnie dlatego.
Dlatego już po prostu... Ale chcę nagrać Minecraft na modach i powiedzcie, czy chcecie Minecrafta na modach, czy nie. Tu chyba chodzi o to, że jak ta pozytywka przestanie grać, misie się zaczynają skapywać, o co chodzi, że... Bo to dopóki nie włączymy kamery, ta pozytywka będzie grać. Czy maskotki są nadal całe? No kurde, tu spokojnie na razie jest, a jest już trzecia godzina, no. Niech się zwolni coś dać. Myślę, że ja... Wszyscy są. Szybko to chyba pochwali. Dwa zniknęły. Nie ma? Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jest! Aha, bo pozytywka przestaje grać, to oni już wiedzą. Oni już wiedzą, co się dzieje. Tu ty. Tu nie ma. Tu jest kaczuszka. Tu są nasze nieżywe maskotki. Ostatni procent naszy. Wow! Uuu, niedobrze. Mam tu kogoś? Nie ma. Gdzie tam należy? Czuję, że za chwilę się coś niedobrego stanie. Dobra, nie będę mięczakiem. Ty już nie? Wszyscy nie są już na swoich miejscach. Pozytywka przez. Dobra. Mamy już... No nie. Zginę i tak. Tą pozytywkę nakręcę.
Ja się zamykam. Tak! Jej! Pierwszą noc przeżyłem. I to.